Red lipstick, czyli co, zawsze skazana na te czerwone usta?
Dzisiaj tak, ale to można powiedzieć przypadek. Zawsze jakieś tam są, zawsze planowane, ale nie zawsze czerwone.
Ale zawsze pomalowane.
Tak jest. To prawda. Zawsze.
Specjalistka od makijażu, specjalistka od y, wizerunku, przynajmniej swojego, e, autorka książki. E, czy, st- y, dużo kosmetyków na co dzień testujesz, prawda?
Tak, cały czas. Każdego dnia praktycznie.
A czy, wy- czy, czy ty sama wybierasz sobie kosmetyki do testowania, czy raczej firmy zgłaszają się do ciebie e, i proszą cię o swoje opinie?
W większości przypadków sama wybieram. No, jasne. Sama.
E, I jaki jest hit tego sezonu, jeśli, e, jeśli chodzi o kos- kosmetyki do kolorowego makijażu?
Do kolorowego na pewno rzeczy do konturowania i do brwi. To jest bardzo silny trend i wiele marek kosmetycznych wypuściło dedykowane produkty właśnie do konturowania i do podkreślenia brwi.
A czy testowałaś już e, kosmetyki marki Prestige?
Jeszcze nie, na razie tylko podotykałam opakowania, popatrzyłam, no ale przetestuję w domu, jak się sprawują. Na żywo.
Ale jest kilka takich, e, które wpadły ci w oko i mówisz koniecznie dzisiaj to muszę na sobie przetestować.
Na pewno trwałe pomadki z Prestige, te matowe, e, od razu przykuły moje spojrzenie i od razu je wypróbuję. E, I też zestaw do konturowania.
A jakie trendy makijażowe panują w tym sezonie?
Uuu, e, zawsze na lato jest taka świeżość, skóra, która nie wygląda na pomalowaną, taki make-up no make-up, delikatne, delikatne rozświetlenie, um, lekkie, jakiś taki kolor na policzkach. Um, tak jakby te trendy ciągle się powtarzają. Nie ma nic takiego odkrywczego w tym sezonie, nie ma żadnego przełomu. Um, wszystkie pastele zawsze na tak e, i soczyste usta też zawsze na tak.
Właśnie przyglądam się twoim ustom, masz tutaj kolczyki. Czy, czy łatwo jest wymanewrować pomadką tak, żeby sobie tego nie pobrudzić szminką?
Tak, to kwestia przyzwyczajenia. Nie jest to trudne.
Ale na przykład jak e, ktoś ma, nie wiem, kolczyki w innych miejscach e, e, niż, niż usta e, i, i, i chce sobie zrobić e, idealny makijaż, jednak trzeba tam gdzieś się przyklepać, wklepać, jak to jest?
Nie jest to problemem, bo makijaż robi się normalnie, a tylko samą kulkę wystarczy przetrzeć palcem lub chusteczką na koniec i po sprawie.